Witam Was, RealmDragon kropka p l, a my kontynuujemy naszą serię, gdzie gram na BlowBoxie. Jeżeli będą lagi, to przepraszam, bo ich nie umiem ogarnąć, ale jak obiecałem, idziemy do dungeona. Coś tam mam ze sobą. Mam nadzieję, że to będzie wystarczająca ilość. Jeszcze w tym dungeonie nie byłem. Mam nadzieję, że będzie bardzo ciekawy. Tu mamy strusia. Miecz tam trochę mało ulepszyłem go, bo brakuje mi bodajże dwóch poziomów, jednego levela, żeby ulepszyć na level czwarty. Wow, a to co jest? To jest szkielet w żelaznym armorze czy zombie, więc tam nie idziemy. Wow, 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 wow. I z level upujmy sobie na broń. Jeszcze jeden level i będzie wszystko ładnie. Tam jest diamentowy, no to ja wybieram tego. Jakoś do diamentowego mnie nie ciągnie za bardzo, skoro z tym mam kłopot. O, jakiś melon. Będę starał się mówić teraz głośniej, bo w tamtym odcinku naprawdę nie było cicho słychać, ale no zrozumiecie, to była trzecia w nocy. Jest, zostawił diamenta, już mam dwa diamenty. O, przydadzą się te rzeczy, przydadzą. Nie powiem, nie powiem. Tu damy po jednej podniej wszędzie. A tu jest jasno, jakim cudem. A, tu jest jakoś tak samo z siebie jasno. Skrzyneczkę zabierzemy. Nie będę musiał drewna marnować. Trochę węgla mam, więc sobie pocho- potem pochodni najwyżej dorobię. Gdzieś tam w domku nie wiem, zrobiłem. Odcinek, który później niż miał być. Ale kłopoty z internetem miałem. Chodzi oczywiście o poprzednie, bo tam będę się starał zrobić tak, by film. Tak go spróbuję załatwić. Mam nadzieję, że mi z niego diament wypadnie diam- na diamentowy kilof. Nie, oj, sorry za to, co teraz było. Ścina trochę dźwięku.
Oj, nie podoba mi się to. W takim dungeonie jeszcze nie byłem, mi się to nie podoba. Dobrze, że kilo wziąłem sobie, to mógł wykopać ten węgiel. Mam nadzieję, że teraz jak wykopię... O, rzeczywiście, jeden kawałek węgla. Jak ja wykopię ten węgiel, miałem nadzieję, że mnie nic tu nie zaatakuje. Okej, nic tu nie ma. Właściwie jeden już taki dungeon rozebrałem. Właśnie dużo miałem, bardzo dużo cegieł. No to jakieś wajchy, bo często są w dungeonach takie zagadki. Nie widzę, no to standardowo. Dźwignia. Ech, na odwrót. Dobrze. Tu pewnie jest jakiś szkielet gdzieś. Nie, nie ma żadnego. Ojejku, co to jest? O. Oj, oj, oj. To z książek całe. Zabiorę stąd te wszystkie książki. Ale to jest jakiś labirynt. Chyba już nawet znalazłem jego rozwiązanie. Wow. Won, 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 spadaj stąd. Idź mi, ty. Bebeku. O, stary ścina. Komputer nie szalej. I chyba mamy wynagrodzenie za, za to, że przeszłem labirynt. Longbow. Teraz każdy łuk się chyba nazywa longbow. Jezu, sorry, ścina, no. Ja na chwilę przerwę i wracam, jak to ogarnę. Dobra, jestem z powrotem. Tu mamy, widzimy Fire Protection, tu mamy Knockback, Blast Protection. Nie wiem, jakiś też Protection, Respiration. Nie, nie takie najgorsze rzeczy. Zbroja się przyda, a miecz. Ja korzystam ze swojego. To jest przejście dalej. Ten cały dungeon jest bardzo ładny i mi się podoba w nim to, że jest tyle książek. Je, wełna, będzie też co zbierać.
Kupiec, won, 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 won. Pójdziesz ty. No niszcz, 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 niszcz. Jest. Teraz tak myślę, mogłem go po prostu zaalarmować, bo zwaliłem to teraz trochę. Zaalarmować. No nie niszczyć go, otoczyć pochodniami, odbezpieczyć, zabezpieczyć, nie wiem. Ale wiem, że to zwaliłem. Pochodzimy trochę po tym dungeonie. Jezusie. No, T N T buchło. Dobra, już wiem, co tu się stanie. O, wy gnomy jedne. Ups, ups, oj, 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 oj. Oj. Won, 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 won. Idź, szkielecie głupi jeden. Teraz trochę się wgra. Przepraszam, że jestem. Co się stało? Jakiś taki mały crash miałem. O, ja już chyba mogę moją broń powyższyć poziom. Tak, już mogę już. Level up. I co by sobie ulepszyć? Smite, Sharpness, Effective, Knock, Smite, Fire, Lot, mm, Buff, Art, Art, nie wiem, nie wiem co tutaj pisze. Ulepszymy sobie Fire. Nasz miecz ma zaklęty ogień. Nie wiem, co to jest to właśnie. Nie, nie wiedziałem, że ten dungeon taki duży będzie. Miałem raz taki duży dungeon od zewnątrz, a w środku okazał się duży, ale nie taki jak ten. Ten tu ma milion labiryntów różnych. Wow, wow, wow. Bez komentarza to zostawiam.
Znaleźliśmy twierdzę. Cieszę się z tego powodu, tylko jedno ale. Co ja zrobię z tą twierdzą, kiedy jeszcze nawet nie mam żadnych oczu Endermana? Nie mam netheru, żeby je zrobić oczy Enderu. A do twierdzy szybko nie, nie pójdę do Endu. No, do Endu, w twierdzy to jest. Te spawnery to potem sobie zostawię do ekspienia. O Jezu, kolejną odnóżę. Jeszcze raz w dół chyba was gnie. Skrzynkę by zrobili, w której jest węgiel. Tą całą wełnę ja sobie to pozbieram. Powinien zacząć teraz zbierać, tylko że mi się nie chce. Wiem, jestem leniwy. I któryś tu zombiak spadł. No, patrzcie, ładnie się pal tam. O, lagi. Przestawiłem grafikę na fast. Pewno co mi tak napisała w komentarzu. Ty, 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 ty. Się kręci ile chcesz. Taki z ciebie chojrak. Pal się. Uuu, ja zaraz wracam, bo nie wiem, już nagrywam. Dobra, ja wracam i będę kończyć ten odcinek dosłownie za chwileczkę, tylko jeszcze przejdziemy sobie tu, bo mnie interesuje, co tam jest. No nie, kolejny portal do endu, no chyba sobie jaja ze mnie robicie. O, to dobra, tam tu. I to mam nadzieję, że będziecie komentować, tym bardziej subskrybować, dodawać film do ulubionych, łapeczka w górę, narka. <clears throat> Sorry, narka.